Myślałem, że to będzie trochę w lepszym stanie, nie będę ukrywał. Jest mały problem. No nie wygląda to dobrze. Zdejmiemy zderzak i lampy. Mam to trochę w p***, czy będzie ryska jedna, czy nie, czy dwie, czy trzy. Ogólnie mi się nie chce, mam dość tej całej roboty. Nie chce mi się nagrywać, nie chce mi się tego robić. Zmęczył mnie ten samochód. Czekałem na tą chwilę od trzech dni. Witam wszystkich, mamy wtorek, godzinę czternastą. Tak jak widać, jest trochę gorąco, dwadzieścia siedem stopni. Ogólnie cały ten tydzień ma być upalny, że tak powiem. Ja właśnie wróciłem do domu, bo odebrałem paczkę, jedną z trzech paczek właściwie. Po tytule i po miniaturce pewnie widzicie, co będziemy robić, więc ja teraz po prostu muszę wjechać na podjazdy pod dom. No i tam wam wszystko dokładnie zaprezentuję, więc się słyszymy za chwilę. No tutaj wcale tak dużo nie brakuje. Okej, wjechałem już na podjazdy i zdjąłem ramkę, bo jak widzicie, yy, poprzedni właściciel wziął i tu okleił takim fake karbonem. Ale tak jak teraz patrzę, to chyba wystarczy tą folię po prostu zdjąć i będzie już to w miarę ładne. Po co ma być taka folia? To wygląda, jakby schodziło. A taki, taki zwykły pasek jest na pewno lepszy. Ale przejdźmy do tematu paczki, ja ją zaraz odpakuję. A więc tak, jak mówiłem, to jest jedna z trzech paczek. Mamy to, co najważniejsze, czyli odrdzewiacz, on jest od razu z podkładem. Nie wiem, nie znam się, będę robił to pierwszy raz. Mam nadzieję, że nie kupiłem jakiegoś najgorszego chłamu, no ale trudno. Dodatkowo, żeby dobić Allegro Smart, kupiłem do polerowania lamp e, od K dwa. Nie wiem, czy to jest dobre, nie mam bladego pojęcia, ale uznałem, że kupię. Aktualnie chcemy się zająć odrdzewiaczem. Zaraz podejdę pod samochód, pokażę Wam, gdzie dokładnie wychodzi rdza i gdzie dokładnie to będziemy robić. No, więc wróćmy do tematu przewodniego tego odcinka. Moim zdaniem nie jest najgorzej. Zobaczymy, jak otworzymy to coś, jak będzie pod spodem. Myślę, że to wszystko jest do wypchnięcia. Mógłbym tak jeszcze pewnie pojeździć sezon, ale boję się, co będzie za rok. Nie chciałbym, żeby było gorzej, więc sobie dzisiaj to na spokojnie ogarniemy. Z drugiej strony też nam się coś zaczyna pojawiać, więc to też będziemy ogarniać w międzyczasie. I nie ukrywam, są jeszcze takie mniejsze rzeczy, takie odpryski na masce. Myślę, że to też by się przydało w międzyczasie ogarnąć. No i tak chyba patrzę, że to jest mniej więcej wszystko, bo tu nie jest źle z tyłu. Najwyżej jak coś zacznie się pojawiać, to, to jeszcze wam nagram, gdzie będę robił. A ja się przebieram i pomału zaczynamy to wszystko szlifować. Okej, zdjąłem pokrywkę. No, myślałem, że to będzie trochę w lepszym stanie, nie będę ukrywał. Kolorowo nie jest, znaczy właściwie kolorowo jest, ale tylko na rudo. O Jezu. No, zobaczymy, co z tego będzie. Z drugiej strony mamy coś takiego. A tu chyba trochę lepiej, no tu trochę wychodzi. No i nie, znaczy nie chcę zapeszać, że lepiej, no ale jeszcze będę musiał to zdrapać. Jedną ręką ciężko.
Najwyżej zaraz dam update.
Jeszcze znalazłem jedno miejsce, raczej takie standardowe. No na nadkolu, no myślę, że to też trzeba od razu ogarnąć. Jak już się za to brać, to tutaj też to zrobić.
Tak lecę sobie papierkiem. Jest mały problem. No nie wygląda to dobrze, będę musiał jakoś to ogarnąć. Nie wiem, czy zwykła szpachla to ogarnie, czy nie, ale zobaczymy, zobaczymy, tak? Czas pokaże. Trochę poczytałem, co z tym zrobić i jest coś takiego jak szpachla z włóknem szklanym, więc myślę, że przetestujemy. Pojadę do sklepu i zobaczę, czy to zda egzamin. A więc jak mogliście zauważyć, udało mi się znaleźć taką szpachlówkę z włóknem szklanym. Byłem w Castoramie, jednak u mnie w mieście Castorama jest dosyć biedna, jak chodzi o takie samochodowe rzeczy. I musiałem wjechać do Brico. Nie ukrywam, zdziwiłem się, że tam to znalazłem. Kupiłem jeszcze jakieś papiery ścierne. No i na promocji był taki zestaw kluczy, gdzieś się da, bo mi zawsze brakuje. Nie mam jakiegoś kompletu, a, a te wyglądają fajnie i na pewno się przydadzą. Ja jeszcze przed szpachlowaniem tamtej dziury to jeszcze zrobię sobie na spokojnie ten drugi próg, bo jak się okaże, że tam też mi wyjdzie dziura, to trochę szkoda tej szpachlówki, a tak to się machnie wszystko za jednym razem i powinno być dobrze. No, myślę, że tu wyjdzie jakaś niespodzianka. Zdziwię się, jak się obędzie bez niespodzianki, ale co robimy, no. Zacząłem pomału już to szlifować. Na razie z tego lakieru i baranka, co był wcześniej. Jak już to ładnie zrobię, to się słyszymy.
Niestety w międzyczasie złapał nas wieczór, zaczęło się ściemniać, więc musiałem podgonić robotę. Oczywiście zapomniałem wam mówić, co robię, więc pokrótce opiszę. Zabezpieczyłem trochę miejsce taśmą, na prawy róg popsikałem preparatem, od środka i od zewnątrz. W sumie nałożyłem trzy warstwy, dalej zająłem się lewym progiem, na którym była dziura. Nałożyliśmy szpachel z włóknem szklanym, a przed tym jeszcze popsikałem preparatem, ale tylko od środka.
Witam w dniu kolejnym. Widać, zaszpachlowane jest. Od środka też zabezpieczyliśmy już tym preparatem. Dzisiaj właśnie będę jeszcze to szlifował i zabezpieczał od zewnątrz. Czemu taka kolejność, że najpierw szpachla, potem odrdzewiacz? Yy, nie będę ukrywał, powiedział mi to ChatGPT, podobno dlatego, że tam jest podkład, szpachla lepiej się trzyma do gołej blachy. Nie wiem, nie znam się, robię tak jak on mówi. Bo dzisiaj jeszcze też sobie zdejmiemy zderzak i lampy i muszę je wypolerować. Więc naprawdę jest dzisiaj co robić, więc no co, trzeba się zabrać do roboty. Jeszcze wszystko będę musiał szlifnąć papierkiem, ale jest powiedzmy wstępnie zabezpieczone. Nie jest może jakoś idealnie, ale ja wychodzę z założenia takiego, że no to są progi, tego jakoś super mocno widać nie będzie. W ogóle jak ktoś używa tego preparatu, to możecie dać znać, czy on jest spoko, bo ja nie ukrywam, wziąłem trochę pierwszy lepszy, jak chodzi o cenę, no i od razu był z podkładem epoksydowym, więc, więc się na niego skusiłem. Dobra, leci druga warstwa, bo pierwszej zapomniałem nagrać. Dobra, jeszcze w zakamarki psiknę i, i będzie dobrze.
Oczywiście zapomniałem, że mam spryskiwacze do reflektorów, więc tu idzie wężyk z płynem. Ale nie będę tego ściągał, no bo nas zderzak nie interesuje, tylko muszą wyjechać te lampy. Więc po prostu na razie sobie tak zostanie, no to też nie jest jakiś nie wiadomo jaki problem. Reflektor trzyma się na jednej śrubce tutaj, którą już odkręciłem, na jednej tutaj. Coś mi tak się wydaje, że jedna jeszcze jest tutaj gdzieś, tylko nie pamiętam, czy to było właśnie od lampy, czy od zderzaka. Dobra, znalazłem problem. Jest jeszcze taka mała śrubka, taki mały skurczynek. Będzie trzeba go odkręcić. Pierwsza lampa zdemontowana, idziemy po drugą. I powiedzcie mi, bo mam takie wrażenie, że to jest chyba Webasto, ale no jak widać może być lekko uszkodzone, więc możecie w ogóle mi dać znać, jeżeli wiecie, czy to jest to, o czym myślę, czy nie, czy jest sens to robić. Okej, a więc przyszła pora wytłumaczyć, o co chodzi z tymi lampami. Niecały rok temu również polerowałem te lampy i nawet mi się to udało, ładnie wypolerowane, i przyszedł temat zabezpieczenia tego. No to co, kupiłem klar, taki najzwyklejszy lakier bezbarwny, nabity w puszkę, podobno do tego dobry. No i psikam, psikam, psikam i chyba dysza była trochę zepsuta, zapchana, nie wiem. Ale struktura jest jaka jest. Mam nadzieję, że widać to na filmie i po prostu mnie to irytuje. W tamtym momencie jeszcze zdarłem to drugi raz, poprawiłem pistoletem, jednak pistolet też sobie słabo z tym poradził, bo no, nie ukrywam, nie mam zbytnio sprzętu. Pistolet jakiś taki był, wiecie, używany, stary, kompresor też nie najlepszy. A dzisiaj zrobimy podejście drugie do tego i zabezpieczymy czymś innym. Potem wam pokażę, bo paczka jeszcze mi nie przyszła. Dzisiaj powinna być, więc jak przyjdzie, to wam wszystko wytłumaczę. A na razie weźmiemy się, żeby to wszystko zeszlifować. Właściwie to zaczniemy sobie od zabezpieczenia całej lampy, no bo yy, będziemy szlifować tylko tą część. Po prostu, żeby nic nie uszkodzić, żeby w miarę spoko to wyglądało. Dobra, lampy mamy już zabezpieczone, jedną, drugą. No i co, trzeba zacząć szlifować. Witam po krótkiej przerwie, jest tak gorąco, że musiałem się zwinąć. Zjadłem sobie coś, chwilę odpocząłem i lecę szlifować dalej, ale w międzyczasie odebrałem paczki. Już wam pokazuję, co tam się znajduje. Po kolei je odpakuję. W pierwszej paczce mamy lakier, kod L Z siedem L. Tak, dobrze pamiętam. Do tego od razu jest bezbarwny. U mnie w mieście w lakierni nabijali tylko na puszki ten czterysta mililitrów. Ja zdecydowanie potrzebuję coś mniejszego, mamy tu sto pięćdziesiąt mililitrów. Myślę, że to starczy na spokojnie. Kolejna paczka to są ksenony, ponieważ jeden u mnie się ksenon już pomału przepala, więc od razu sobie zmienimy. Kupiłem jakieś od Philipsa, powinny być dobre. To tym też się jeszcze zajmiemy w tym odcinku. I w ostatniej paczce mamy Ceramikę, o tak się złożyło, że P K dwa. Długo się zastanawiałem nad tym, czym zabezpieczyć lampę, postawiłem na ceramikę. Nigdy tego nie robiłem, ale po ostatnich moich przygodach z klarem uznałem, że potrzebuję czegoś innego. Nie wiem, na ile to będzie trzymać, ale powinno sobie dać radę, przynajmniej mam taką nadzieję. Dalej kupiłem jakieś taśmy, zawsze się przydadzą. I dalej mamy papiery ścierne różnej gradacji. I właściwie to koniec tych zakupów. Zaraz Wam pokażę, ile udało mi się tego klaru zdjąć z tamtych lamp. Mamy szlifnięty reflektor, w sensie no, na razie z tego klaru zdjęty. Drugi też. Musiałem przynieść wiatrak, bo powiem Wam, że jest tak gorąco, jest taka masakra. I co uznałem? Uznałem, że się z tym nie pieszczę, nie chcę tego dopieszczać idealnie, po prostu szkoda mi czasu, energii i siły. Mam to trochę w p***, czy będzie ryska jedna, czy nie, czy dwie, czy trzy, czy cztery, czy, czy w ogóle będzie jakaś masakra. Nie chce mi się tego robić dokładnie. Jest tak gorąco, zajęło mi to dzisiaj prawie cały dzień. No dobra, trochę przesadzam, może pół dnia. Tego klaru było tak grubo, że nawet mi się nie chce o tym gadać. Zaraz będę to szlifował na mokro, znaczy zobaczę, czy to dzisiaj będę robił, czy jutro, bo szczerze mówiąc to mi się nie chce.
Standardowo zapomniałem nagrywać, ale tego dnia za dużo nie zrobiłem. Znowu złapał mnie wieczór, więc na szybko przeleciałem progi papierem, potem położyłem bazę i bezbarwny.
Witam w dniu kolejnym. Zaczynamy szlifować dzisiaj na mokro. Mam nadzieję, że się uda to wszystko dzisiaj już ogarnąć. Zaczniemy od osiemset, skończymy gdzieś na dwa tysiące albo na trzy tysiące. No i co, no trzeba to wypchnąć. Dzisiaj też jest bardzo upalny dzień, dlatego chcę zrobić to w miarę szybko. Mamy godzinę trzynastą. Nie ukrywam, nie chciało mi się bardzo tego robić. Ogólnie mi się nie chce, mam dość tej całej roboty. Rok temu się z tym męczyłem, w tym roku też się męczę i za rok się będę z tym męczył. Lampa jest dosyć mocno porysowana, już przeleciałem papierem dwa tysiące i zostawię to tak jak będzie, tak jak jest. Tylko weźmiemy, zabezpieczymy to, spolerujemy. Nie chce mi się nagrywać, nie chce mi się tego robić, najchętniej bym się gdzieś położył, wypił zimne piwko i odpoczął od wszystkiego. Zmęczył mnie ten samochód, te progi, te progi zaraz w ogóle wam pokażę, też wyszły średnio. O, proszę bardzo, jak widać, no jest, jest różnica. Myślę, że to też będzie trzeba potem dotrzeć jeszcze papierkiem za, nie wiem, jakieś dwa tygodnie. Może przelecę to papierkiem dwa tysiące, spoleruję jeszcze, zobaczę. Na razie mi się nie chce tego robić, a może po czasie to trochę się ten odcień zmieni, nie wiem, ja nie lakiernikiem nie jestem, ja się nie znam. Uznałem, że zostałem tu na dwa tygodnie, bo mi się teraz tego robić nie chce. No i co, tak jak mówiłem wam, mam już dość tej całej roboty, więc chcę to dzisiaj jak najszybciej skończyć. Te wszystkie lampy, ta ceramika myślę, że też musi poleżeć na spokojnie przez całą noc na tych lampach, więc dopiero jutro to wszystko będę składał. Jak coś ciekawego zrobię, to dam wam update, ale jest tak gorąco.
Jak widzicie, lampy już są wypolerowane, właściwie zabezpieczone już nawet są. Tylko nie wiem, czy dobrą ilość dałem tej ceramiki, bo zostały mi tak z dwie trzecie buteleczki, więc jakoś dużo nie użyłem, ale no trudno. Najwyżej za rok będziemy się znowu słyszeć i to polerować. Nie jest idealnie, są ryski yy, i nie obchodzi mnie to tak szczerze. Tak już wiele razy pewnie powiedziałem, nie chce mi się tego już robić. Z tego co wiem, to teraz ceramika yy, ma schnąć jakieś trzydzieści minut. Ja myślę, że i tak to zostawię na spokojnie na dłużej. Wieczorem może zamontuję albo jutro wszystko. I szczerze, to już jest koniec z tymi reflektorami. Jeżeli za rok okaże się, że ta ceramika była gówniana i zaczną być żółte te lampy, no to będzie trzeba cały zabieg powtórzyć i dać albo więcej ceramiki, no albo znowu pobawić się tym klarem.
A teraz śpij, maluszku, śpij, bo dzisiaj cię montujemy. Czekałem na tą chwilę od trzech dni.
Dobra, jak się okazało, to mam złe żarówki, bo to są D dwa S, a u siebie mam D jeden S. Więc od razu weźmiemy się za montowanie lamp i zderzaka i kończymy robotę. Korzystając z tego, że składam wszystko do kupy, chciałbym powiedzieć dwa zdania na temat tego, co w tym filmie robiłem. Odnośnie progów, tak wiem, że nie zrobiłem tego idealnie. Zależało mi na tym, aby tej rdzy nie było aż tak widać i żeby przeżyło to do kolejnego lata. A co do lamp, to wstawiam wam teraz zdjęcie, jak to wyglądało rok temu przed polerowaniem i po nałożeniu klaru. Nie ukrywam, temat lamp mnie wymęczył, więc szybko do nich nie wrócę, ale myślę, że wyszło nie najgorzej. Co do ceramiki, jakiej użyłem, koniecznie dajcie znać, jeżeli jej używaliście, czy, czy jest dobra, czy dałem dobrą ilość, bo robiłem to pierwszy raz. Jak zawsze sekcja komentarzy jest dla Was.